Sprawdzamy po pryskaniu. Odczekaliśmy jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Widzę, że ładnie nam zakleiło. Uważam, że po takim silnym strumieniu to raczej już tu nic nie wyleci. Jestem ciekawy, jak w ogóle się to tam zdążyło mocno zagnieździć, bo zaczynały tak pracować w ficie, że o tutaj, ile one wniosły styropianu, tutaj, tutaj w kwiatach też, a już nie wspomnę o tym, ile już zostało posprzątane, więc uważajmy, bo no osy, o, osy osami są pożyteczne, ale no jednak zagrażają no, nam. Tutaj widzę jakaś biedronka, tu coś w pajęczynie. No i to tak właśnie działa. Pozdrawiam serdecznie.